Zasady zabawy są dosyć proste. Jedno z Was odpowiada na pytania, podczas gdy drugie jest ogłuszone, jeśli mogę tak powiedzieć, i nosi słuchawki z muzyką.
Okej.
Będzie to w pewien sposób opowiadanie waszej wspólnej historii albo to, co wiecie o swojej drugiej połówce.
Okej.
Mhm.
Zaczyna Paulina.
To ja już zakładam słuchawki, tak?
Tak.
Dobra.
Moje pierwsze wrażenie na temat przyszłej drugiej połówki.
Moje mam powiedzieć, tak? Czy tak jak on myśli?
Nie, nie, twoje.
Moje. Moje... Mm. Mm, atrakcyjny, yy, latynos, nieśmiały.
Yy, czyli zanim jak się poznaliśmy, tak? Na początku?
W momencie, w którym się poznaliście.
A, no że zwariowana jest.
A przepraszam, skąd to przeświadczenie, że zwariowana?
<laughs> Piękna i zwariowana. Wiesz co, tak się śmieję, że zwariowana, w sensie takim energetycznym, że ma tak cudowną energię, która pobudza. Ja mówię, że jest takim słoneczkiem po prostu i wszędzie jej było pełno, jak ją poznałem. I tu, i tu, i tu. I ona była taką osobą, która zawsze podnosiła energię całego towarzystwa, w którym przebywała.
Moment przełomowy dla naszego związku.
Ślub na Zanzibarze.
Moment przełomowy dla naszego związku. Myślę, że pierwsza podróż wspólna.
Doświadczenie, które wzmocniło naszą relację.
Ojej. Um.
Co tak długo myślisz?
<laughs> No myślę, że program w Power Couple może być takim doświadczeniem, w którym gdzieś tam poznaliśmy siebie ze wszystkich stron.
Doświadczenie, które wzmocniło naszą relację. Tak szukam w jakichś takich negatywnych wydarzeniach, bo to one najczęściej wzmacniają nasze relacje, ale... Hmm. Kurczę, ale pytanie. <laughs> O Jezus! Ehm, nie po...
Ale jest myślenie intensywne.
Nie wiem. Nie, nie potrafię określić. No, wzmacniają relacje nasze, naszą relację wzmacniają nasze podróże na pewno. No i to, że poświęcamy mnóstwo czasu na y, rozmawianiu ze sobą.
W małżeństwie najbardziej lubię.
W małżeństwie najbardziej lubię to, że jesteśmy dla siebie na wyłączność i możemy spędzać ze sobą bardzo dużo czasu, bo po prostu mamy go dla siebie.
Moją żonę. <laughs>
Co najbardziej irytuje moją drugą połówkę?
Kiedy mu przerywam w trakcie, kiedy mówi. No, kiedy przerywam mu w trakcie zdania po prostu.
We mnie? Czy w ogóle?
Po prostu irytuje.
A. Mm,
Może być w tobie, jeśli tak się chcesz podkładać. <laughs>
e, c, czy ciebie cokolwiek irytuje w życiu? Na pewno irytuje ją moje marudzenie. Bo ja jestem troszeczkę maruda.
Jesteś marudny?
Tak, ale tylko ona o tym wie, dlatego może ją to irytować, bo świat nie wie o tym, że jestem marudą, ale że ona już wie, już, już w programie o tym też musiałem powiedzieć, ale po prostu czasami jest we mnie taka maruda, która gdzieś się odpala, ale tylko przy najbliższych.
Teraz wie! <laughs>
No a ona jest najbliższą, więc może to.
Wymarzona podróż, która jeszcze przed nami, to?
Podróż na Bali.
Bali.
Rzecz, która rozśmiesza moją drugą połówkę do łez, to?
Hmm, co go rozśmiesza do łez? Myślę, że yy, filmiki na TikToku ze zwierzątkami. <laughs>
Wzrusza do łez, to bym wiedział, ale y, rozbawia do łez... Nie wiem, czasami ja się tak wygłupiam, żeby ją rozbawić i ją tak rozśmieszam yy, do łez, ale nie wiem, czy ona to by powiedziała. <laughs>
No to chyba świadectwo udanego związku, że ją dalej chcesz rozśmieszać, prawda?
No ja bym bardzo chciał, tak, cały czas.
<laughs> Jakimi bylibyśmy zwierzętami i dlaczego?
I no kurczę, chyba papuszkami, yy, papuszki nierozłączki, <laughs> które cały czas ze sobą muszą być.
Jakim byśmy byli zwierzętami? No jak? No jak y, afrykańskie mamy śluby, to powinien być lew i lwica. <laughs>
Kto pierwszy powiedział kocham cię i w jakich okolicznościach?
I ja pierwsza powiedziałam kocham cię. Ojej, nie pamiętam już, co to było. Naprawdę nie pamiętam tego momentu.
Po prostu się pojawiło.
Mm. Tak, po prostu się pojawiło. Tak.
E, Paulina pierwsza powiedziała, kocham cię, y, na którejś z randek naszych chyba.
Najważniejsze dla mojej połówki wartości.
Mm, szczerość, mm, lojalność i Miłość.
Szczerość, yy, miłość, yy, zaufanie.
No i finito. Skończyliśmy.
Już? Jakieś włoskie hity mi się włączyły.
<laughs> Bardzo możliwe. Wow, cóż to była za zabawa. Spodziewaliście się, że nasi goście będą aż tak ze sobą spójni w niektórych pytaniach? Bo ja jestem, szczerze mówiąc, przyjemnie zaskoczona. Naszymi gośćmi byli y, bardzo wyjątkowi ludzie, czyli Tomek Torres i Paulina Łaba-Torres. Pamiętajcie, że możecie obejrzeć wywiad, długą rozmowę, y, którą z nimi przeprowadziliśmy, dotyczącą między innymi ich niezwykłego ślubu na Zanzibarze. Ja tymczasem przypominam Wam o możliwości subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Jesteśmy też na Facebooku, Instagramie i TikToku, dlatego wybierzcie i obserwujcie, bo u nas jak zawsze dzieje się dużo. Ściskamy i do następnego. Pa!